Hej czołem, dzisiaj o potencjalnym zakończeniu wojny u naszego wschodniego sąsiada. Wiele osób oczywiście się ucieszyło, bo Stany Zjednoczone i państwo U podpisało umowę o wydobyciu metali ziem rzadkich, więc w związku z tym niektórzy wyciągnęli takie wnioski, że już jest coraz bliżej zakończenia, że już jest dobrze. Nawet sam Putin proponuje trzydniowe zawieszenie broni, ale oczywiście w tej kwestii jest niezgodny z prezydentem Day, który mówi, jakie 3 dni, jakie 3 dni, ja chcę od razu 30 dni zawieszenia broni. No i wbrew pozorom mogłoby się rzeczywiście wydawać, że ta umowa podpisana pomiędzy państwem U a Stanami Zjednoczonymi może doprowadzić do jakiegoś przynajmniej zawieszenia broni, do jakiegoś pokoju. Nic z tych rzeczy, przynajmniej ja mam inne zdanie, ponieważ uważam, że no, ta umowa tylko doprowadziła do tego, że wojna jest coraz bardziej opłacalna dla strony amerykańskiej. Dlaczego ta umowa do tego doprowadziła? O tym sobie właśnie dzisiaj powiemy. Powiemy sobie właśnie o tym, że chyba im nie zależy na zakończeniu tej wojny jednak. I co takie główne założenia tej umowy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a państwem U. No i jak w praktyce ta umowa będzie funkcjonowała, bo to jest bardzo ciekawe, bo tego się oczywiście nie mówi, nikt tego nie analizuje, ale spróbujemy sobie to przeanalizować, bo tam są pewne kluczowe zdania, słowa, które sugerują właśnie, że Amerykanom no teraz podwójnie ta wojna będzie się opłacała, co jest bardzo, bardzo ciekawe i niesamowite po prostu. Zresztą poproszę Was tutaj o komentarze i jak Waszym zdaniem będzie to przebiegało. Oczywiście ja mogę się mylić. Mam nadzieję, że się mylę, bo też wolałbym, żeby tej wojny nie było, żebyśmy nie musieli pakować gigantycznych milionów złotych w to, żeby ta wojna nadal trwała. No ale niestety musimy. Nam się to nie opłaca, a Amerykanom, którzy podpisali umowę o wydobyciu ziem rzadkich, już się opłaca. My będziemy wydawali, Amerykanie będą zarabiać. W jaki sposób będą zarabiać? Właśnie. Także na początek kciuk w górę, komentarz taktyczny, albo napiszcie, co wy o tym myślicie, jakie wy wyciągnęliście wnioski z całej tej sytuacji. Udostępnijcie materiał, zasubskrybujcie kanał. No i zapraszam również do zapoznania się z ofertą mojej firmy, czyli sklep z koszulkami, z bluzami, szkolenia wojskowe, w praktyce, które najbliższe 28 czerwca, także zachęcam. A jak nie praktyczne, to oczywiście szkolenia online'owe. Wszystko macie w opisie pod filmem. Przypominam również o przedsprzedaży książki mojej żony. W przedsprzedaży, tylko w przedsprzedaży dostajecie gratis kurs online'owy o wartości 67 zł. Koniec tych reklam, autoreklamy i lecimy sobie z tematem. Także okazuje się, że raczej nie będzie nikomu zależało na końcu tej wojny, ponieważ Amerykanie już osiągnęli swój cel. A co było celem Amerykanów? No, być niezależnym, żeby nie musieć dogadywać się z Chinami, żeby z Chin importować minerały ziem rzadkich, żeby budować skomplikowane systemy militarne i drony i to wszystko. I w tym momencie już trzeba było załatwić sobie rynek w państwie U i tam wydobywać metale ziem rzadkich, uniezależnić się. To Amerykanie osiągnęli, więc ta wojna tak naprawdę zeszła na drugi plan i wojna, wbrew pozorom, w ogóle nie przeszkadza interesom Stanów Zjednoczonych. Interesom polegającym na tym, że Amerykanie będą sobie wydobywali te minerały ziem rzadkich. Zresztą tutaj sobie zacytujemy rzeczniczkę Departamentu Stanu USA. Oczywiście te słowa padły po podpisaniu umowy. Umowa była podpisana 30 kwietnia. Pierwsze informacje pojawiły się 1 maja, akurat na majówkę. Majówka się kończy, więc dobry czas na podsumowanie tych wszystkich wydarzeń. I pani rzeczniczka Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych mówi tak. Z pewnością nadal jesteśmy temu oddani, w sensie próbą zakończenia konfliktu. To oni są oddani, nie? Z pewnością nadal jesteśmy temu oddani i pomożemy i zrobimy, co możemy. Ale nie będziemy latać po całym świecie na zawołanie, aby pośredniczyć w spotkaniach. To jest teraz między dwiema stronami. <laughs> Czyli Amerykanie już, no umowa podpisana, to po co mamy się starać i negocjować zakończenie konfliktu? Niech sobie to załatwi Putin z prezydentem Day. I tyle. A dlaczego wojna w niczym nie przeszkadza? Ponieważ przez te ponad 3 lata już wiemy, że to w ogóle konflikt zbrojny nie przeszkadza, żeby handlować, żeby sprzedawać zboże podejrzanej jakości do Unii Europejskiej, w tym do Polski. W ogóle to nie przeszkadza na przykład cały ten konflikt trwający ponad 3 lata w tym, żeby można sobie spokojnie spędzać wakacje w Odessie. Nic nie przeszkadza, żeby oligarchowie budowali kurort narciarski. Tutaj krótko zacytuję tylko, żeby nie być gołosłownym. Źródło podróże.onet.pl. Państwo U buduje ogromny kompleks turystyczny 50 km od Polski, 25 hoteli w 15 lat.
Podczas gdy państwo U zmaga się wciąż z rosyjską inwazją w jej zachodniej części, tuż przy granicy z Polską, zaczyna wyrastać nowy kompleks turystyczny, raj dla narciarzy w Karpatach. Może w ciągu najbliższych lat rozrosnąć się w prawdziwy kurort. Obywatele państwa U mają poważne i kosztowne plany. Obywatele państwa U, czyli oligarchowie, tak? Po co oligarchowie mają miliardy złotych pakować w wojnę? No po co mają pakować w wojnę miliardy złotych, jak nikt nie chce zakończyć tej wojny? Bo jeżeli by była koncepcja zakończenia tej wojny, możliwość zarobienia na zakończeniu, no to po co, jak oni zarabiają na tym, żeby ta wojna trwała, tak? No więc po co na to wydawać? Lepiej inwestować w biznesy tam, gdzie tej wojny nie ma, nie? Także co się stało zaraz po podpisaniu umowy? Dlatego mówię, no dlatego tutaj wydobycie minerałów, jakiekolwiek interesy nie przeszkadzają. Wojna wojną, interesy interesami, pieniądze pieniędzmi. Także tutaj nic nie ma wspólnego, jedno z drugim w ogóle nie przeszkadza. Zero, zero, zero stresu, jak to się mówi, nie? A co się stało zaraz, co się zadziało zaraz po podpisaniu tej umowy o wydobyciu metali ziem rzadkich? Co jest bardzo ciekawe, od razu, z dnia na dzień praktycznie, coraz więcej samolotów ląduje w hubie logistycznym pod Rzeszowem. Czyli wsparcie amerykańskie ruszyło no, z impetem, jeszcze mocniejsze. I tutaj też krótko sobie zacytujemy Onet. Wszystkie źródła macie w opisie pod filmem, także można sobie przeczytać całość artykułu. A żeby tutaj nie zanudzać, to po prostu dosłownie trzy zdania. Umowa dotycząca surowców między państwem U a USA długo wisiała na włosku, ale w końcu w środę wieczorem, czyli 30 kwietnia, została podpisana. Sekretarz Skarbu USA Scott Bessent mówi, że to jasny sygnał dla rosyjskich władz, że administracja Trumpa długofalowo angażuje się w proces pokojowy. Tutaj zobaczcie, słowo klucz długofalowo, czyli ten proces pokojowy będzie długofalowy, to będzie trwało i trwało. Administracja Trumpa długofalowo angażuje się w proces pokojowy, którego centralnym punktem jest wolna, suwerenna i prosperująca Ukraina. Kijów wie, co robi. Już teraz widoczny jest gwałtowny wzrost ruchu w hubie NATO w Rzeszowie. To kluczowy moment dla państwa U. <laughs> Gwałtowny wzrost. Amerykańskie samoloty poleciały z pomocą militarną. Dlaczego poleciały z pomocą militarną? Bo teraz podwójnie się to opłaca. Zaraz do tego dojdziemy. Dlaczego podwójnie się opłaca? Być może wy się już domyślacie, być może już prześledziliście te podstawowe zapisy tej umowy.
Ale oprócz tego, że amerykańska militarna pomoc ruszyła do Rzeszowa, a w konsekwencji do Kijowa, to oprócz tego Kijów dostaje, uwaga, 30 miliardów od Stanów Zjednoczonych pomocy. Tutaj też sobie dosłownie trzy zdania. Money.pl, źródło. Prezydent państwa U, Wołodymyr Dej, podczas rozmowy z dziennikarzami ujawnił, że Stany Zjednoczone planują przekazać 30 miliardów dolarów w ramach pomocy finansowej. Kwota ta ma być częścią amerykańskiego wkładu w nowo utworzony fundusz inwestycyjny na rzecz odbudowy państwa U, podaje unian.ua. Prezydent Dej podkreślił, że USA już zadeklarowały 15 miliardów dolarów na 2025 rok oraz kolejne 15 miliardów na 2026 rok. Dzięki nowemu funduszowi Ukraina może jednak otrzymać całą sumę już w tym roku. Państwo U zwróci swoją połowę z czasem. Taką mamy umowę, zaznaczył prezydent. I co tutaj jest ważne? Oczywiście słowa klucz. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, że ta kasa nie idzie bezpośrednio do administracji prezydenta Dej. Tu jest wprost powiedziane, że ta kwota ma być częścią amerykańskiego wkładu w nowo utworzony fundusz inwestycyjny, a ten fundusz inwestycyjny jest częścią umowy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a państwem U. I tutaj już zaczyna nam się rozjaśniać, o co tu chodzi, nie? Więc tak naprawdę te 30 baniek idzie w ten fundusz inwestycyjny. Jak sama nazwa wskazuje, będą inwestować. W co będą inwestować? W wydobycie minerałów ziem rzadkich. Więc co jeszcze ciekawe, jeżeli chodzi o założenia tego funduszu inwestycyjnego, to tak tutaj niby pan Dej się cieszy, że tak, dostaniemy 30 miliardów dolarów w sumie, ale przypomnijmy sobie, że założenia tego funduszu inwestycyjnego były takie, że tam będzie zarząd pięcioosobowy. 3 osoby ze Stanów Zjednoczonych, 2 osoby od prezydenta Dej. Czyli demokratycznie będą podejmowali wszystkie wybory, 3 do 2. Stany Zjednoczone mają po prostu kluczowe zdanie na temat tego, jak te pieniądze będą rozdysponowywane. I dalej, jeżeli chodzi o zyski z tego funduszu inwestycyjnego, no to mają się dzielić zyskami 50-50. Czyli 50% dla Stanów Zjednoczonych zysków, 50% dla państwa U. A zyski, tak jak wspominałem, będą pochodziły z wydobycia minerałów ziem rzadkich. Czyli to wsparcie finansowe to tak naprawdę Amerykanie sami siebie wspierają, bo no to idzie na fundusz inwestycyjny, tak? Zgodnie z umową. Także tutaj no, można to ciekawie przedstawić w mediach, że tak, dostaliśmy od Amerykanów 30 miliardów dolarów. Cieszmy się, no cieszmy się, ale znaczy no nie my, nie Polacy.
Ale obywatele, ciekawe, kiedy obywatele państwa U kiedy się obudzą. I dalej, kluczowe słowo, jakie tutaj padło, przynajmniej w tym artykule money.pl, to jest to, że państwo U zwróci swoją połowę z czasem. O co tu chodzi? Jeszcze raz przeczytajmy sobie to zdanie. Prezydent Day podkreślił, że USA już zadeklarowały 15 miliardów dolarów na 2025 rok oraz kolejne 15 miliardów dolarów na 2026. Dzięki nowemu funduszowi państwo U może jednak otrzymać całą sumę już w tym roku. Państwo U zwróci swoją połowę z czasem. Taką mamy umowę, zaznaczył prezydent. Czyli chodzi o to, że do tego funduszu nie dość, że zyski czerpiemy 50-50, ale do funduszu też wkładamy 50-50. Jeżeli Stany Zjednoczone włożyły 30 miliardów, no to my zwrócimy to z czasem, czyli dołożymy swoją cegiełkę do tego, żeby móc wydobywać metale ziem rzadkich. Tak to wydaje mi się, że w ten sposób to powinniśmy interpretować. A jeżeli chodzi o umowę USA z państwem U, to nie jest to przede wszystkim ostatnie porozumienie. Tam jeszcze kolejna umowa, mowa jest o jakimś porozumieniu technicznym, o szczegółowym, ponieważ ta umowa zawierała tylko 12 stron. Wcześniejsza umowa z marca, którą Stany Zjednoczone przedstawiły, była wielka burza, zawierała 90 stron, więc można się spodziewać, że te 12 stron tej umowy to jest tylko taki wstęp do szczegółów, a szczegóły oczywiście rozmydlimy, to wszystko rozmydlimy, żeby czasem ludzie nie dowiedzieli się, o co tak naprawdę chodzi, ale z tego już, z tych 12 stron i tak już można dużo wyczytać. I tutaj mamy źródło polskaagencjaprasowa.pl, które źródło, cytuję, mówi tak. Dwustronna umowa podpisana w środę w Waszyngtonie określa polityczne parametry współpracy między dwoma rządami w zakresie eksploatacji zasobów naturalnych, sprzedaży minerałów i pomocy Stanów Zjednoczonych, w tym wojskowej, którą państwo U otrzyma w przyszłości, czy już otrzymuje tą pomoc wojskową. Jednak wiele szczegółów, w tym o znaczeniu politycznym, zostanie określonych w porozumieniu technicznym, które nie jest jeszcze gotowe. Czyli szczegóły nie są jeszcze przygotowane, znane. Wkład Stanów Zjednoczonych będzie obejmował w szczególności nowe dostawy broni dla wojsk walczących, jeśli rząd USA zapewni rządowi państwa U nową pomoc wojskową w jakiejkolwiek formie, w tym transfery systemów uzbrojenia, amunicji, technologii lub szkolenie. Wkład kapitałowy USA zostanie uznany za zwiększony o szacunkową wartość takiej pomocy wojskowej. Czytamy w umowie.
Jeszcze raz, wkład kapitałowy USA zostanie uznany za zwiększony o szacunkową wartość takiej pomocy wojskowej, czyli wkład w ten fundusz inwestycyjny. Czyli załóżmy, jeżeli Stany Zjednoczone ocenią, że wysłali pomoc militarną o wartości 10 miliardów dolarów, to tak samo to będzie równoznaczne z tym, że dorzucili do funduszu inwestycyjnego 10 miliardów. Co się wiąże z tym, że automatycznie do tego funduszu inwestycyjnego państwo U również musi dorzucić 10 miliardów. No to jest opłacalne w postaci, no, patrząc na to wszystko. Tylko jeszcze pytanie, nie? Bo te 10 miliardów, które teoretycznie ze strony Stanów Zjednoczonych wchodzi do tego funduszu, no faktycznie będzie w formie pomocy militarnej. I teraz pytanie, czy te potencjalne 10 miliardów nie będzie musiało być dane przez państwo U, czyli państwo U będzie musiało oddać 10 miliardów amerykańskiej pomocy do funduszu i jeszcze dorzucić swoją połowę 10 miliardów, czyli razem 20 miliardów. Ciekawe, czy to nie będzie właśnie w ten sposób przekalkulowane, nie? No tak, żeby pieniądze na koncie funduszu się zgadzały, nie? Amerykanie ocenią, no daliśmy wam 10 miliardów w postaci militarnej, no to teraz dorzućcie tą naszą część, jeszcze swoją część dorzućcie, nie? Logiczne? Bardzo logiczne i bardzo opłacalne przede wszystkim dla Stanów Zjednoczonych. Według europejskiej prawdy niektóre z zapisów przedstawionych przez premiera nie zostały ujęte w umowie. Dokument nie zawiera wzmianki o zasadach zarządzania funduszem. Dlatego tu jeszcze będzie ta umowa techniczna. I ciekawe, czy ta wzmianka, o której wspominałem, że tam będzie zarząd składający się z 5 osób, a tak zakładała ta umowa jeszcze z marca, która została przedstawiona stronie państwa U. Ani o zobowiązaniu Stanów Zjednoczonych do niewycofywania dochodów z funduszu przez 10 lat i reinwestowania 100% środków w odbudowę państwa U. Uwaga! Reinwestowania. To jest słowo klucz, o którym zaraz sobie powiemy, które możemy zinterpretować na bardzo wiele sposobów, tak? Czy odbudowa państwa U jest inwestycją, reinwestycją z punktu widzenia funduszu inwestycyjnego, tego, który tworzy wspólnie Stany? No na pewno tak, ale zależy, co będą odbudowywać. No to ma być reinwestowane, tak? Czyli zainwestowaliśmy, zarobiliśmy i teraz to, co zarobiliśmy, będziemy reinwestować. W co będziemy reinwestować? To zaraz sobie powiemy.
Kwestie te mają zostać określone w kolejnej umowie, której tekst jest obecnie przygotowywany. Czyli teoretycznie ma być tak, że przez 10 lat te fundusze mają być reinwestowane, wpłacane do wspólnej kasy. No i 100% z tego, z zarobków z wydobycia metali ziem rzadkich ma być reinwestowane. No, w odbudowę, teoretycznie. W jaką odbudowę? Zaraz sobie powiemy. Podpisanie umowy potwierdza też wicepremier państwa U i minister gospodarki Julia Swyrydenko. Jak napisała na platformie X, zarówno USA, jak i państwo U mają dokonywać wpłat na rzecz funduszu porówno. <laughs> No, czyli my pomoc militarną dajemy 10 miliardową pomoc militarną, no to wy dorzućcie teraz do funduszu swoje 10 miliardów. Porówno. Porówno zaś w przypadku Stanów Zjednoczonych jako wkład do funduszu liczyć będzie się wartość przyszłej pomocy wojskowej. Ze strony państwa U fundusz ma być zasilany w postaci 50% dochodów do budżetu państwa z eksploatacji nowych złóż surowcowych. Czyli jak w praktyce będzie to wyglądało? Już sobie tłumaczymy. Przez pierwsze 10 lat zyski z funduszu odbudowy mają być w 100% reinwestowane, tak jak to wcześniej zostało powiedziane. Czyli jeszcze raz mamy zainwestować to, co zarobiliśmy z tego funduszu inwestycyjnego, z wydobycia metali ziem rzadkich. To przyniosło nam dochód, my reinwestujemy ten dochód. I w jaki sposób to ma być reinwestowane? To trzeba sobie zadać pytanie, tak? Bo to ma być na fundusz odbudowy państwa U. I teraz pytanie, czy odbudowa infrastruktury, załóżmy drogowej, zniszczonej przez wojnę, odbudowa domów, odbudowa czegokolwiek w takim rozumieniu, jak my to rozumiemy, że Rosjanie zniszczyli tam miasta, to odbudowujemy miasta. Z punktu widzenia funduszu inwestycyjnego taka inwestycja nie będzie inwestycją dla funduszu. Bo co fundusz będzie miał z odbudowy infrastruktury, odbudowy miast państwa U? No nic. Czyli w co będą reinwestować te pieniądze, żeby przynosiły zyski? No oczywiście w kolejne kopalnie, które będą wydobywały metale ziem rzadkich. Czyli przez 10 lat dokładamy do tego oczywiście fundusz odbudowy, raczej budowy, który będzie inwestował w te wszystkie pieniądze w wydobycie metali ziem rzadkich. Czyli po 10 latach no, będziemy mieli większą moc przerobową, coraz więcej będziemy tego wydobywać, coraz więcej będziemy zarabiać i po 10 latach zyskami dzielimy się po połowie, połowa Stany Zjednoczone, połowa państwo U.
Nie? Ciekawe? Tak przynajmniej ja to interpretuję. A jak wy to interpretujecie, to oczywiście piszcie w komentarzach. I bo Amerykanom jest to na rękę. My dajemy pomoc militarną, czyli pomoc militarna wartości 10 miliardów jest do funduszu, tak jakbyśmy dołożyli cegiełkę swoją, wy dołóżcie swoją. A to zainwestujemy to, co dołożyliście, czyli tak naprawdę ta pomoc militarna... No właśnie, jakie wnioski tutaj mamy? Podwójna korzyść Amerykanów, tak? Z tej wojny, żeby trwała. Ponieważ my, dając pomoc militarną, tak naprawdę inwestujemy w fundusz inwestycyjny odbudowy, czyli w praktyce wydobycia metalów ziem rzadkich, czyli no inwestujemy. Ta nasza pomoc militarna jest podwójnie inwestowana, bo drugi raz jest inwestowana, ponieważ wspieramy swoją gospodarkę narodową, bo kupujemy od amerykańskich firm amerykańską broń. A drugi raz, że inwestujemy to wszystko w fundusz odbudowy, czyli w metale, w wydobycie minerałów ziem rzadkich. Także Amerykanie mają podwójną korzyść. A Europa jest w czarnej D, można powiedzieć. Europa jest wydymana, Polska jest wydymana, bo Amerykanie no, wspierają, czyli inwestują w wydobycie swoich minerałów ziem rzadkich. A Europa daje pieniądze i nie ma z tego żadnych korzyści. Pięknie, koncertowo. Żadna korzyść dla Europy, dla Amerykanów. Dajmy im więcej. I teraz Trump chętnie będzie dawał jeszcze więcej. Tylko Trump sobie oczywiście przekalkuluje to, że czy, wiecie, my wam damy 10 miliardów pomocy militarnej, ale czy wy macie 10 miliardów dolarów, żeby wspomóc ten nasz wspólny fundusz? Pięknie, pięknie, pięknie to jest cwane. Cwany plan, ciekawy. Czy rzeczywiście tak będzie? No, z tych wszystkich doniesień medialnych, no można takie wnioski wyciągnąć. Jeszcze czekamy na tą drugą umowę techniczną, którą może jakieś szczegóły poznamy. Więc co? Wojno trwaj! Zarabiajmy na tym wszyscy. Oczywiście wszyscy oprócz Europy i oprócz państwa U. Fajnie. Napiszcie na koniec, co o tym wszystkim myślicie, czy też dochodzicie do takich wniosków. Dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.